Cześć kochane, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Aśka Dobosz i jestem makijażystką. Dzisiaj będziemy testować nowości marki My Secret, dwie potrójne paletki oraz bronzer i rozświetlacz. Zaczynamy od pierwszej paletki, która nazywa się Nude Glam i zaczynam od budowania powieki takim pośrednim brązem, dosyć chłodnym odcieniu, natomiast bardzo przyjemnie wygląda na powiece. Nakładam go dużym, puchatym pędzlem w zewnętrznym kąciku i rozcieram również w załamaniu powieki. Robię to dużym, miękkim, puchatym pędzelkiem, ponieważ chcę uzyskać jak najdelikatniejszą chmurkę koloru. Nakładam te cienie na mokrą bazę. Wcześniej oczywiście dokładnie ją uklepałam gąbeczką, tak żeby nie było żadnych nieestetycznych plam i zacieków. Pamiętajcie, że im lepiej przygotowana baza pod makijaż, czy to pod oko, czy to pod twarz, tym lepiej będą wyglądać później nałożone produkty. Sięgam po ciemniejszy cień z paletki, ciemny brąz i nakładam go w zewnętrznym kąciku, również puchatym pędzelkiem, ale już o bardziej zbitym włosiu, o może tak, i nakładam go właśnie w zewnętrznym kąciku, będę później wchodziła delikatnie w załamanie, ale już nie tak blisko wewnętrznego kącika jak ten poprzedni cień. Wszystko ładnie ze sobą łączę, rozcieram. Chcę, żeby tutaj na górze powstało mi takie neutralne smoki, a te cienie, zresztą jak obserwujecie mnie troszeczkę dłużej i oglądacie moje filmiki, to wiecie, że jestem ogromną fanką cieni marki My Secret. Wspaniale się z nimi pracuje, pięknie się rozcierają, pięknie się ze sobą łączą, nie robią plam, nie robią się też żadne zacieki, więc praca z nimi to jest czysta przyjemność, a dodatkowo ich cena nie jest wcale wysoka, więc wszystko w jednym. Sięgam po pigment od Kobo, jest to jeden z najnowszych odcieni, w takim pięknym kolorze żółtego złota i przyklejam go na powiekę od wewnętrznego kącika, dochodzę tak do środka powieki, tak żebym go jeszcze potem mogła i ku górze, i do zewnętrznego kącika fajnie rozetrzeć. Oczywiście przyklejam go na coś lepkiego, czyli u mnie standard NYX Glitter Primer. On pozwala właśnie na uzyskanie takiego mega mocnego połysku na powiece, ale też bardzo dużo wybacza, więc możecie go dokładać, możecie go użyć nawet troszeczkę za dużo, a i tak nie porobią się Wam nieestetyczne grudki. Czas na makijaż twarzy. Nakładam Fenty Beauty. Tutaj sobie wymieszałam bodajże dwa odcienie. Pierwszy <laughs> oczywiście kropkuję na całej twarzy Kamilki, a potem wtłaczam gąbeczką. Podkład ma bardzo fajne krycie.
Bardzo ładnie wygląda na skórze, ale myślę, że najładniej wygląda na skórze normalnej, mieszanej, nawet w kierunku do tłustej. Natomiast na suchej skórze radzi sobie troszeczkę gorzej, już niestety wygląda po prostu sucho. W międzyczasie, jak możecie zauważyć, przykleiłam sztuczne rzęsy, narysowałam kreskę, a na linię wodną nałożyłam czerwony eyeliner od Inglot. Sięgam po korektor od Eveline. Jest to nowość w moim kufrze, ja go sobie tak troszeczkę testuję. Bardzo ładnie wygląda pod okiem, nie wygląda ciężko, nie podkreśla żadnych zmarszczek, za to pięknie kryje. Ma takie średnie krycie plus. Można sobie go tutaj stopniować i nadal ten efekt jest bardzo miękki, bardzo przyjazny właśnie dla tej okolicy pod okiem. Oczywiście wtłaczam małą, małą zwilżoną gąbeczką. Konturowanie na mokro, czyli mój ukochany produkt ostatnio, Huda Beauty, takie masełko w odcieniu Fair. Nakładam właśnie troszeczkę tak pod i na kość policzkową. Na boki twarzy Kamilki, tutaj na skronie, na boki twarzy, linia żuchwy oraz szyja. Czoło omijam, tutaj czoło jest w idealnej <laughs> wysokości, więc mogę, ale nie muszę go konturować. Tym razem zdecydowałam, że tego robić nie będę i wtłaczam sobie konturowanie. Możecie zobaczyć, jak przepięknie ten produkt się rozciera. Bardzo go lubię, naprawdę. Nawet jeżeli uczycie się dopiero konturować na mokro, to myślę, że ten produkt będzie do tego idealny. Wcieram, wcieram, oczywiście później przechodzę do gąbeczki od podkładu, tak żeby wszystko ładnie połączyć. My Secret Tropical Kiss, czyli bronzer, podwójny bronzer. Jak widzicie, mamy tutaj dwa odcienie. Jeden z nich to jest ten taki kultowy bronzer od My Secret. On bardzo fajnie wrócił, ale wrócił razem ze swoim bratem. Pięknie wygląda na skórze, daje takie satynowe wykończenie, nie jest to suchy mat. No, ja uwielbiam, przepiękna taka opalenizna, ale nie taka pomarańczowa, tylko bardzo, bardzo twarzowa, fajnie napigmentowany, też nie zrobicie sobie nim krzywdy. I jak możecie zauważyć, ja oczywiście go wtłaczam na nieprzypudrowane konturowanie, które wykonałam wcześniej i nie robią się mi tu żadne plamy, wszystko przepięknie się rozciera. Nakładam go nawet na nieprzypudrowany podkład delikatnie na czoło. I jak widzicie, cały czas go dokładam, cały czas go sobie rozcieram i wszystko tutaj pięknie się nakłada. Tutaj też jest fajniejsze zbliżenie, więc możecie zobaczyć, jak on pięknie się blenduje. Jeżeli szukacie czegoś niedrogiego, czegoś nie za zimnego, ani nie za ciepłego, no to myślę, że ten produkt będzie dla Was idealny. No i przede wszystkim też pięknie wygląda, ma przepiękne opakowanie.
My Secret Blusher, czyli róż do policzków, nakładam na szczyt kości policzkowych, na najbardziej wypukłą część i dopiero później sobie rozcieram do boków. Nakładam go również na nieprzypudrowaną twarz. Łączę z bronzerem i sięgam po Moonlight Pearls, czyli rozświetlacz od My Secret. On tutaj wygląda jakby troszeczkę cieplejszy, chłodniejszy, niby nie wiadomo, jaki on jest. Na twarzy wygląda odrobinkę chłodniej, ale mimo wszystko jest bardzo twarzowy, daje przepiękny efekt rozświetlenia, takiej tafli. Ja zawsze rozświetlacz łączę mocno z różem, tak żeby ten róż też był bardziej rozświetlający. I oczywiście nakładam go na szczyty kości policzkowych, nad łukiem brwiowym, delikatnie na nos, ale nie na czubek. Pamiętamy. No i co? I sięgamy teraz po puder w kamieniu od MAC-a i nakładam ten puder pod oko, na boki twarzy, na środek twarzy. To jest taki istny Photoshop, zresztą zobaczcie, jak tutaj skóra jest po prostu wygładzona, przepięknie wyprasowana. On nie obciąża okolicy pod okiem, za to właśnie przepięknie ją wygładza, więc jeżeli szukacie czegoś naprawdę fajnego, to myślę, że odcień C2 jest taki najbardziej uniwersalny. Kredka do brwi od Benefitu i uzupełniam brwi. Ja tą kredeczkę bardzo lubię, natomiast jeżeli mam być szczera, to wolę kredki z Golden Rose wysuwane. Są dużo, dużo tańsze niż te z Benefitu, a spisują się tak samo dobrze, więc myślę, że tutaj <laughs> nie warto przepłacać, bo jakość jest dokładnie ta sama, a za jedną kredkę z Benefitu kupimy bodajże 5 lub 6 kredeczek z Golden Rose. Ja tutaj używam odcienia 3,5. Jest też taki bardzo uniwersalny, ale tak jak mówię, lepiej zainwestować w kilka odcieni Golden Rose niż w jedną kredkę Benefitu. Sięgam po kolejną paletkę od My Secret o nazwie Flame. I zdecydowałyśmy się z Kamilką zaszaleć, stąd też ta czerwona linia wodna. <laughs> Nakładam ten przepiękny czerwono-malinowy cień i nakładam go na dolną powiekę. Dosyć obficie, dosyć mocno, jak wiecie, ja lubię takie makijaże. Ja się nawet denerwuję, jeżeli mi wyjdzie za słaba <laughs> dolna powieka. A Kamilka uwielbia eksperymentować, uwielbia się widzieć w każdym makijażu. Jeżeli jest jakiś intensywny kolor, to ona jest bardzo ciekawa, jak w nim wygląda i muszę Wam powiedzieć, że tutaj te kolory przepięknie podbiły jej tęczówkę. I sięgam po środkowy cień <laughs> z paletki, czyli taki cukierkowy róż i będę nim blendować granice poprzedniego cienia. Wiecie, nie chcę tutaj żadnej ostrej granicy, żadnego mocnego odcięcia, tylko żeby ten cień tworzył taką chmurkę koloru. Intensywną, ale chmurkę.
I czas na żółty cień z paletki My Secret Flame. I nakładam go w wewnętrzny kącik, łączę z czerwienią, przez co fajnie te kolory będą przenikać od żółci przez pomarańcz po czerwień. No i mamy też dodatek różu. Wydaje mi się, że to połączenie jest bardzo fajne i nie gryzie się nam z górną powieką, w której króluje złoto. Wracam do paletki My Secret Nude Glam. Jedyny cień, jaki tutaj mamy, to jest właśnie taki perłowy, biało-złoty cień, który też przepięknie właśnie będzie współgrał ze złotem na górnej powiece i z żółtym matowym cieniem na dolnej powiece. I sięgam po konturówkę od Pierre René w odcieniu z numerkiem 08 i po błyszczyk od Eveline. Natomiast stwierdziłyśmy z Kamilką, że ta konturówka tak fajnie tutaj wygląda i tak fajnie tutaj pasuje, że zrezygnowałyśmy z błyszczyku. Więc obrysowuję całe usta, wypełniam je tą konturówką. Tutaj musiałam skrócić malowanie, ponieważ konturówka się złamała, więc widzicie tylko kawałeczek. No i co, zapraszam Was na metamorfozę Kamilki. My jesteśmy ogromnie zadowolone z efektu, jaki nam wyszedł w tym makijażu. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Oczywiście zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji kanału. No i czekam na Wasze komentarze. Do następnego filmiku, kochani. Buziaki, pa pa!